Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Ta WP do zgarnięcia, łapa, subik, komentarzyk i możecie ją zgarnąć my na casehack.com, link do strony w opisie. Wbijając, jeżeli się zalogujecie, kod promocyjny, kodzik SOUL, zastosuj dwie skrzynie na start dla nowych użytkowników, 10% bonusu do doładowania. Wszystkie metody dostępne są tutaj po lewej stronie, a warto kodzik SOUL przed każdą wpłatą wpisywać, bo znowu te 10% więcej otrzymujecie do wpłaty. Przykładowo wpłacając stówkę macie 110, a robiąc doładowania z moim kodem macie szansę na te przedmioty minimalne, 5 dyszek, 25, 10 i 8. Większość to jest tutaj 8, zobaczcie, jakie tutaj są skiny. Czy kosa za 2,5, za prawie 2,5, za 1800 i w ogóle łączna wartość tych skinów do zgarnięcia to jest około 8 kafli, a mordeczki, każde doładowanie się liczy i bierze udział i możecie czym więcej, większa szansa, minimum 8 zł, czym więcej, no tam są też od 50 i tak dalej, więc życzę powodzonka. Mordki kochane, dzisiaj bitwa na tą skrzyneczkę Atom i tutaj jak widzimy są kosy, są kosy, zrobimy dzisiaj bitewkę o to. No i na te kosy, ja tutaj sobie przeliczyłem, łącznie mamy 0,074 tysięczne procenta, więc bardzo mało. No oczywiście byśmy mogli tutaj sobie to ogarnąć, ale wtedy skrzyneczka kosztuje tyle, że nawet na samym nie stać. A my mordki, co? Otwórzmy jeszcze sobie darmowe skrzyneczki, bo na stronie się wbija poziom, z każdym poziomem mamy nagrody. I też odblokowujemy skrzyneczki, które zostają z nami na stałe od danego poziomu i co 24 godziny taką skrzynię możemy otworzyć. Ja sobie to na przyspieszonym otworzę, podsprzedaję, no żeby mieć więcej na tą bitewkę. Więc proszę bardzo, lecimy dalej. Czym tutaj droższa, no lepsze skiny się już w nich znajdują i co 24 godziny możemy otwierać. Zobaczcie, to jest skrzyneczka Master, już naprawdę dobrze. No i to jest Challenger, najlepszą skrzyneczkę, którą mam blisko. Zobaczcie, jak blisko Karambit mógł nam siąść. I najlepsze jest to, że te skrzynie możemy otwierać co 24 godziny znowu po otwarciu, więc dobra, my robimy case battle, skrzyneczka Atom i tak, stwórz bitwę, 4 graczy, zwykłą zrobimy, proszę Państwa, skrzyneczka Atom. Myślę, że możemy dać ich około, czekajcie, 22? 21 jednak. Więc tak to robimy 21 rund. Bardzo mały procent szans na kosę. No i zobaczymy. No łącznie 21 rund razy 4, no to macie 84 skrzynie, więc no troszeczkę tego jest tutaj. Oczywiście też diamenty zdobywamy, bo trwa evencik, które możemy później wymieniać właśnie w zakładce eventowej. Powiem wam, że czekajcie, jak to wygląda. Dobra, fajn, tutaj niestety więcej teraz na prowadzenie Nope chyba się wysunie, dokładnie tak. No mamy więcej od Nitra, aczkolwiek no jednak troszeczkę mało i Nope tutaj sobie leci i Nope sobie tutaj leci, więc no niedobrze, on tutaj teraz cały czas najdroższe skiny i widzimy, że już mamy chyba miejsce ostatnie, dokładnie tak. Musiałem to jeszcze przeanalizować, no niestety Nitro znowu tutaj droższy przedmiot od nas, przydałyby się koronki, <laughs> no i leci koronka, ale dla Nope'a niestety, no i w tych koronkach tutaj już możemy właśnie trafić te kosy. Trafił stówkę coś, no kuźwa, nie jest dobrze, nie jest dobrze, gdybym zrobił underdoga, mogłoby być lepiej na ten moment, oczywiście, bo byśmy mieli prowadzenie. Teraz no kuźwa ciężko, ciężko, gdzieś nie najgorzej, no ale Nitro i Fine też trafiają, więc Ojojoj, no może być ciężko, żeby tą bitwę wygrać. Gdzieś tam idziemy, gdzieś tam idziemy. Nitra przegoniliśmy na ten moment. Teraz też chyba do Lansa. Aha, no myślałem, że dużo lepiej cenowo ta AWP wygląda. Dobra, teraz w miarę git, ale no niestety Nope też trafia w podobną cenę tego skina, a kurczę, no jednak on jest na prowadzeniu, no potrzeba nam coś tutaj więcej, potrzeba nam coś więcej. Znowu niestety Nope, kuźwa, no nie jest dobrze. My sobie przegoniliśmy Nitra i fajna, ale no Nope tutaj leci. Nitro też już zaraz nas dogoni, widzimy, bo trafia kałaszka. Dobra, teraz chyba dla nas, teraz chyba dla nas, aczkolwiek no jeszcze nam do Nope'a brakuje. Fajnie byłoby to wygrać, mamy kałaszka. I znowu jest dobrze, kurczę, Nope'a gonimy, jesteśmy już naprawdę blisko, jeżeli nam by jeszcze siadła, kuźwa, mogło być lepiej. Jakaś koronka, trzy ostatnie rundy. Trzy ostatnie rundy, kurwa, i teraz niestety dla Nope'a znowu. Ojojoj, no wiadomo, jedna koronka nas tutaj może uratować, no ale żeby siadła, kurde, no i teraz on jeszcze to ma WP, ostatnia runda, no i raczej nic z tego nie będzie, jak blisko kosa, no ale niestety, zobaczcie, też niedużo brakło. Gdyby on nie potrafił teraz, to byśmy go mogli jeszcze przegonić, no całkiem ciekawie, lecz niestety, niestety, tak to wygląda, mordeczki. No kosy nikt nie zdobył, nie udało się, bitwę jakbyśmy wygrali, byłoby naprawdę spoko. Pamiętajcie, że robiąc doładowania z moim kodem macie szansę naprawdę ciekawe przedmioty. Ja jeszcze może sobie w evencie, w marketplace'ie wymienię coś na, poczekajcie, jak my mamy skrzynki. Na jakąś skrzyneczkę, tak żeby sobie ją otworzyć. Mamy 31. No to tą możemy najlepszą, więc otwórzmy sobie tą jedną. O, miałem przyspieszone. Kurwa, myślałem, że będą, nie? Ja tutaj z wolnego było na przyspieszonym. Jakby to siadło, byłoby złoto. No ale niestety tak to wygląda. I tak kończę materiał. No dzisiaj niestety się nie udało. Sprawdźcie sobie poprzednie filmy, bo testowaliśmy te skrzynie też premium, te nowe właśnie, co weszły ostatnio. Więc myślę, że warto. Trzymajcie się, do zoba. Cześć.